Cześć, cześć widzowie! Troszeczkę inny format tego filmu jest niż ten zazwyczaj. Zazwyczaj tam siedzę. Tam zazwyczaj siedzę, tam się wszystko dzieje. Dzisiaj sobie posiedzimy troszeczkę niżej, troszeczkę bardziej na ziemi, ponieważ jak w tytule widzicie, yy, zajmiemy się nie grą komputerową, a grą planszową. Zapowiadałem troszeczkę już ten film, mówiłem, że to będzie coś ciekawego. Na chyba dwóch ostatnich materiałach mówiłem, że pojawi się taki film. I no, o co dokładnie w sumie chodzi? Kojarzycie grę z widzami? Kojarzycie? Super, że kojarzycie. Zrobimy grę z widzami, ale tym razem manualnie, rączkami, rączkami zadziałamy i spróbujemy stworzyć jakąś grę planszową może. Ostatnio na ogłoszenia na Discordzie, na którego zapraszam. Jeśli nie jesteś na Discordzie, dołącz do Discorda, co ci szkodzi. Yy, pokazywałem jakąś tam grę, którą zrobiłem, jak byłem mały i w sumie pomyślałem, że można zrobić coś nowego, takiego właśnie, tyle że z wami i pokażę wam coś. Jestem giga przygotowany do tego, bo mam kostkę D dwadzieścia i to nie jedną, aż cztery. Tutaj nie wiem, czy widać. Poza tym, jak będzie trzeba, to mogę ogarnąć wszystko. Figurki, plansze, wszystko będzie można ogarnąć. Filmy będą się w miarę rzadko pojawiały, jak możecie się domyślić, bo to będzie dosyć czasochłonna praca. I teraz tak, czy mam jakieś doświadczenie? Tak średnio. Coś tam sobie kiedyś podłubałem, coś tam kiedyś z kolegami potworzyłem, można tak powiedzieć, kiedyś karty zrobiłem, ale nie jest to duże doświadczenie. Też moją mocną inspiracją było zdjęcie z gry z Pokemonów. Gość kiedyś na Facebooku wstawił, jak zrobił sobie grę Pokemonów i myślę, że można zrobić coś podobnego. A więc, generalnie, o co chodzi w tym filmie? Wchodzisz teraz w komentarze i piszesz twój pomysł na ogólny zamysł tej gry, którą tutaj będziemy sobie wspólnie tworzyć razem z wami. Ja też coś zaproponuję i najbardziej lajkowany pomysł wygrywa, po prostu wygrywa, więc no. Schodź w komentarze, lajkuj, pisz i to tyle. Na razie, pa.